Mam do was takie jedno pytanie. Czy wy też tak kiedyś mieliście, że dostaliście po prostu fałdolce za free? Ja tak miałem, bo jak kliknąłem sobie purchase, że kupno po polsku, wtedy miałem tutaj, no właśnie, Epic Rewards. I nie wiem skąd ja tu miałem 50 zł. Skąd? Nie mam pojęcia, może ktoś mi zdonatował coś. Sądzę, że to ja po prostu sam sobie kiedyś to kupiłem, ale nie sądzę. A poza tym jak chcecie fałdolce, to wiecie, z jakim kodem to kupować? Z kodem Jacob. Ja jeszcze swojego kodu nie mam, ale może zaraz, o, jakiś fajny. Może zaraz będę miał. Czy, <laughs> to nigdy nie nastąpi, ale może. Więc widzowie, to tylko tyle, więc pa.